Oto piękny, deszczowy poranek. Na sportowo. 10 km już pierdolnęłem. Się zaraz w kurwie pierdolnę jeszcze 4. Nie ma co. O tak. Kurwa, nie ma, nie ma, nie ma lipy. Nie ma co się podawać, trzeba zapierdalać. O kurwa, jednak w sumie, kurwa, ale warunki. Ja pierdolę, dżungla. Chyba nie dam rady jednak tego przebiec. Kurwa, 4 km nie przebiegnę, ale kurwa. Setkę chyba pierdolnę. O Jezu. Kurwa się nie trzyma. O, pyk, otwieramy, kurwa, wentyl. I będzie dobrze. Dobra. Pozdro sportowe świry. 4 km nie pierdolnęłem, ale setkę na raz pierdolnę. Siema. I chuj wam w dupę.